CMON, Iron Maiden oraz Portal Games, co powstało z połączenia tych trzech podmiotów, trzy dodatki z komponentami do waszych ulubionych gier Cool Mini or Not. A całość tematycznie opiera się na Eddiem, czyli legendarnej maskotce właśnie zespołu Iron Maiden. Zestaw pierwszy oraz drugi to koszt około 130 zł. Natomiast zestaw drugi dostaniecie już za 80 zł. Sprawdźmy, ile dobra każdy z nich wniesie do rozgrywki. Zostaw suba i dzwonek, aby nie przegapić kolejnego odcinka, krótkie intro i zaczynamy. A zacznijmy od dużego zestawu pierwszego. Znajdziemy tutaj komponenty do Zombicide druga edycja, Czarna Plaga, Zombicide Najeźdźca, Zombicide Żywi lub Nieumarli, Ankh, Cthulhu Death May Die, Massive Darkness 2 oraz Rising Sun. Łącznie 6 figurek oraz 58 kart. Sprawdźmy najpierw figurki, o których szczegółowość nie musicie się martwić, w końcu to Cool Mini or Not. Taki sfinks na swoim tronie, Eddie jako żniwiarz, malutka figurka, Eddie powstający z grobu, no jakiś Eddie wariat biegnący z szablą przed siebie. A tutaj już widzimy, że to będzie Rising Sun, Eddie Samurai. Ten wygląda naprawdę bardzo fajnie. I ten będzie pewnie do najeźdźcy, taki kosmiczny Luke Skywalker Eddie. Figurki mamy już za sobą, to przejdźmy teraz do kart. Tutaj akurat do Zombicide druga edycja, karty ocalałych. Żołnierz Eddie, Cyborg Eddie, Nieumarły Eddie, Żniwiarz Eddie oraz Faraon Eddie. Z tyłu unikalne akcje. Wszystkie karty troszeczkę są wygięte i tutaj akurat mówię odnośnie wszystkich tych dodatków, ponieważ wszystkie karty były bardzo mocno ściśnięte foliami w takie oto łódeczki. Do drugiej edycji Zombicide mamy jeszcze kartę ekwipunku Kosa Żniwiarza z takimi oto statystykami oraz 5 kart abominacji. Czyli w tej grze figurki znajdujące się w tym zestawie mają różnorakie zastosowanie. Mogą to być wasi bohaterowie albo wasi przeciwnicy, abominacje. Nieumarły Eddie namnaża się w strefie sąsiadującej z najbliższym ocalałym. Żniwiarz. Oj, bardzo mi się podoba takie urozmaicenie. Do Zombicide Czarna Plaga mamy tutaj 3 karty ocalałych. Oczywiście również takie same nazwy: Samuraj, Żniwiarz oraz Faraon. Czyli 3 nowe postacie z ich umiejętnością z tyłu karty. 14 kart nowych zombie, do tego 2 karty abominacji, jedna karta nekromanty oraz jedna karta ekwipunku. Tak prezentuje się abominacja, tym razem faraon nią będzie oraz samuraj, a żniwiarz jako nekromanta. Karta abominacji i dwa nowe przedmioty, Made in Japan i kosa żniwiarza. Zombicide Najeźdźca. W instrukcji jest napisane, że jest 5 kart ocalałych, ale ja widzę dwie. Cyborg oraz Samuraj. Karta ekwipunku również Made in Japan. Karty abominacji Jeżeli chodzi o Zombicide Żywi i Nieumarli, mamy dwie karty ocalałych, Żołnierz Eddie oraz Nieumarły Eddie. I do tego dwie karty abominacji. Do Rising Sun mamy jedną kartę potwora, Samurai Eddie. Rozpoczyna grę w Edo i zawsze jest kontrolowany przez gracza z najwyższym honorem. Eddie nigdy nie może zostać zniszczony. Przechodząc do Massive Darkness 2, mamy 6 kart grasującego potwora. Oczywiście żniwiarz Eddie, 6 życia na bohatera i od razu mamy go w wersji do 10 poziomu, czyli karty dostosowane do dodatku Heaven's Fall. Do Anka mamy jedną kartę Faraona Eddie oraz kartę Panowania Ediego. Jak ktoś chce, może sobie zapauzować i poczytać te wszystkie karty. I ostatni to Cthulhu Death May Die, nieznany potwór nieumarły Eddie. Gdy zostanie zniszczony, przywołaj go na najdalszej bramie. Nieumarły Eddie porusza się o 3 pola w twoim kierunku. Jeśli nie ma go na planszy, przywołaj go na twoim polu. Pierwszy zestaw za nami, przejdźmy do drugiego. Drugi zestaw jest najtańszy, ale ma największe figurki. Tak się prezentuje potężny wiklinowy Eddie. Duża figurka w porównaniu, zaraz zobaczycie żniwiarza. O, żniwiarz to taki chłystek. A wiklinowy Eddie kawał dziada. Jest on naprawdę fajną postacią, w sensie grasującym potworem w Massive Darkness 2. Zaraz powiem wam dlaczego. No ciekawa figurka, ciekawa. Chociaż ta chyba robi większe wrażenie. I oczywiście żniwiarz dla porównania. Także najmniejszy dodatek, najmniej może wprowadza do gier, ale figurki ma największe. Mamy tutaj karty do Zombicide drugiej edycji, czyli dwie abominacje, Wiklinowy Eddie i Przerażający Eddie. Zombicide Żywi lub Nieumarli, również dwie abominacje. Do Czarnej Plagi mamy już troszeczkę więcej elementów, bo aż 8 kart zombie. Wiklinowy Eddie zadaje dwie rany. Może zostać wyeliminowany tylko wtedy, gdy w tej samej rundzie użyjecie przeciw niemu dwóch smoczych ogni. Przerażający Eddie nie może się poruszać, jego atak ma zasięg 0,1. Kiedy zostaje aktywowany, każdy samotny ocalały otrzymuje jedną ranę. Wiklinowy Eddie jako abominacja i tak samo przerażający Eddie. Do Cthulhu Death May Die również mamy więcej elementów. Karta nieznanego potwora, przerażający Eddie. Gdy zostanie zniszczony, każdy badacz w zasięgu jednego pola traci jeden punkt poczytalności. Do tego mamy 5 kart ciemności oraz jedna karta niepoczytalności. Wybierz kartę ciemności, odkryj ją i rozpatrz. Następnie potasuj karty i rozmieść je ponownie. To są karty ciemności. Nazwy są po angielsku, ale tekst samej akcji już jest po polsku. Ja się wręcz mogę domyślać, że to są nazwy piosenek Iron Maiden. No, Fear of the Dark, When I'm Walking a Dark Road, Ulecz cały swój stres, następnie usuń tę kartę z gry. I ostatnie, grasujące potwory do Massive Darkness 2. Tak samo, od razu do poziomu 10. Miałem przyjemność już grać z tym grasującym potworem i jest naprawdę ciężki. Posłuchajcie dlaczego. Wiklinowy Eddie przyjmuje ognie na swoją klatę, ale ich nie rozpatruje na koniec rundy. I kiedy ma w swojej strefie co najmniej jednego bohatera, przenosi wszystkie swoje ognie na jednego z tych bohaterów, a następnie atakuje tego bohatera. Potrafi się on również teleportować do zgrai w odległości do 3 stref od niego, zabija jednego poplecznika i przydziela sobie dzięki temu 2 ognie, co po prostu czyni go dużą żywą pochodnią i możemy marnie skończyć już przy naszej kolejnej turze. I ostatni, drugi dodatek, który również jest takiej samej wielkości jak pierwszy i kosztuje również 130 zł. To są figurki bardzo ciekawe i bardzo mi się podobają, zwłaszcza ten Eddie. Eddie grający na gitarze, stojący na scenie, zwrócony ku publiczności. To był taki bardziej badacz w kapelutku. No tutaj trochę wystylizowany na kobietę. Na mumię. Na zombiaka i na opętaną istotę. No dobra, przejdźmy do konkretów. Jeżeli chodzi o Zombicide druga edycja, mamy 4 karty ocalałych, Zabójca Eddie, Basista Eddie, Mumia Eddie oraz Obłąkany Eddie. To są ich umiejętności. Jak wcześniej, możecie sobie pauzować i czytać. Również mamy 4 karty abominacji, jedna karta ekwipunku, głowa bestii oraz jedna karta sarkofagu, którą również możemy wykorzystać w czarnej pladze. No i właśnie, jeżeli chodzi o czarną plagę, to mamy dwie karty ocalałych, szaman i mumia, karta abominacji, tym razem akurat mumia. Jego atak zadaje dwie rany. Po namnożeniu umieśćcie w jego strefie kartę sarkofagu. Po wyeliminowaniu odradza się w strefie sarkofagu. Sarkofag można wyeliminować trafieniem z ataku wręcz. I nekromanta szaman Eddie. Na początku fazy zombie usuń wszystkie zombie w jego strefie, poza abominacjami. Podczas swojej aktywacji ma tyle akcji, ile zombie zostało usuniętych. No i dalej karty abominacji oraz zombie. Jedna karta ekwipunku, również głowa bestii. Jeżeli mamy tutaj fanów Zombicide Najeźdźca, no to będziecie zadowoleni z dwóch nowych postaci, czyli basista Eddie i łowca nagród Eddie. A, czyli to był łowca nagród, ten w kapelutku. Do tego 8 kart Ksenosów, Oraz jedna karta ekwipunku, no nie zgadniecie, głowa bestii. Jeżeli chodzi o Massive Darkness, to mamy dwie postaci, ale niestety nie ma do nich żadnych nowych kart umiejętności, czyli są po prostu klasy, które znamy, no chociaż tutaj akurat nie do końca, o tym za chwilę. Mamy tutaj szamana, fajnie, bo jest nowa umiejętność cienia, ale karty szamana zostają takie same, jakie były w grze podstawowej. I tutaj mamy Ediego jako Bard. Akurat ten dodatek nie został jeszcze wydany, bodajże będzie się nazywał Majsterkowicze oraz Bardowie, czyli może to wnioskować, że Portal Games ma już go na oku, skoro mamy tę kartę, chociaż oczywiście to nic pewnego. Także tą postacią nie możemy na razie w ogóle grać. I teraz super opcja dla fanów Cthulhu Death May Die, nowa plansza badacza. Opis po angielsku. Na koniec swojej tury możesz utracić jeden punkt poczytalności, aby ulepszyć jeden punkt stresu. Zyskujesz jedną zieloną kość, gdy atakujesz cel na twoim polu. Gdy wykonujesz bieg, możesz poruszyć się o jedno dodatkowe pole. I został jeszcze Ankh, a mamy tutaj po prostu jedną kartę strażnika. I jest to Mumia Eddie. Jeśli zdecydujecie się dołączyć do gry Mumię Ediego, dodatkowo oprócz zwykłej puli strażników umieśćcie jego figurkę w zasobach ogólnych. Mumia Eddie ma siłę równą 2. Zestawy, które zwiększają regrywalność waszych ulubionych gier, to myślę, że jest coś, nad czym warto się zastanowić. Oczywiście nie musicie brać od razu wszystkiego, wybierzcie sobie jeden, który tutaj wam przedstawiłem, który najbardziej wam się podoba. A myślę, że jest z czego wybierać. Napiszcie proszę w komentarzu, który zestaw podobał wam się najbardziej i który zamierzacie zakupić. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.